E, siemaszko. Dziś mister Dogi będzie się nawalał z typami na boksingu. I chciałem też powiedzieć, nagrywam to z innego konta w Roblox, bo tamten y, byłyby tam prawa autorskie, więc no. Y, co? Complete. Tak, dobra. Y, robimy tutorial, żeby pan mister Dogi zobaczył, jak się nawali a, z innymi typami. Dobra. To. Play tutorial. To. Będzie wyłączone? Raczej tak. Dobra. Jesteśmy. Ładuje się, ładuje się. O! Jest Boxing League is a pretty bad game if you ask me. No, okej, tutaj ten. Ktoś tutaj wyrzucił śmieci, ktoś tu na bas grał. No, niedobrzy ludzie. A to kto tam? Hmm. O kto? What's happening? Zo- nie wiem, co się stało. Mimi Pawic. <laughs> Co? Just give cash? Chyba? That will save you for trouble. Ej, ja znam ich! To są moi znajomi w ten Roblox. Hey, you! Don't you wanna I want to face on this? I'm sorry, I really don't have anything on me right now. Right now. Nothing really. Hey, what you guys doing here? Um? Uh, what you? Uh, I hope you repair buddy. Do obiekt. Gifted tax. Co? Co mam robić? Halo? Yy, dobra. A! Co on robi? Jakieś... Yy, press... O! Nie, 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 nie. Bum! A, dobra, dobra, dobra. Uciekam. Tak, wiem, wiem, wiem. Dobra, już wiem wszystko. Nie przeszkadzaj mi. Ugh. Co jest? Masz. Dobra, staminę ładuję, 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 ładuję. O! O! I nie ma go. O! No co? No co za oszukista? A!
Ja. Co ty mnie? Bum! E, ładuję staminę, stamina, stamina. Aaaa! Bum! I co? Dobra, ładuję, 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 ładuję. Bum! I nie ma cię, gościu. O, seems like have some skills. Mimi Pawicka. <laughs> Ja nie mam. Ale pałą będziesz? Bić mnie? No chyba cię oszalało. Oszalałeś chyba, wiesz co? Bum! Bum! Dobra. A! Bum! O nie, tylko nie to! Bum! Bum! I co? I nie ma cię. Bum! A! A! Nie bij słodkiego psa, nie bij! Nie bij słodkiego psa! Zobacz, jaki dostałeś. Dlaczego bijesz słodkiego psa? Co? Nie lubisz psów, tylko kotów? Ja też nie lubię kotów. Bym! A, dobra. Mam teraz ochronę, żeby się trochę uleczyć. A! No chodź tu. Bym! I co? I myk! I myk! A! I myk! I leczysz. Au! A! I myk! I co? Zadzierało się z psami? Co? No way, you took out of Team Dog. You're a professional fighter, oczywiście, no. No, but is why you're looking for <laughs> I taki pies. A, my i Pierwszy, mówisz, że będę pierwszy. O, karta! Czego? A, do tego, żeby walczyć z ten ludźmi. Cat on back. Nie pass. Down pass. Nie umiem mówić. Legendarny pas. Dobra. Jesteś. Eee, ładuje się. I ja. Oczywiście, no. Zobaczcie, jaki słodki piesek będzie się walczył z ludźmi. No zobaczcie. Aha. Ktoś... Są tu ludzie normalni. Dobra. Co to? Hmm.
Okej. Okay. Y Dobra, jesteśmy w jakimś klasy... Klasie chyba trzy. Znaczy C. O! Jestem. Mam wszystko na pierwszy. I... Yy, tam się nawalają. Yy, o, pęgi. I bum. Dobra, nie będę z tym się walczył, bo ja nie mam z nim szans. Szans. Co to? A, tutaj, żeby kupić sobie, tak? Oj. A można używać ten. Oj, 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 oj. Dobra, ja chcę z nim walczyć. Albo w sumie nudne. Zobaczmy, gdzie, czy gdzieś można poćwiczyć. Po jakiejś rundzie. Zobaczymy. Dobra, mam nadzieję, że jakoś nie ugram. Co? Nie wiem, ja tu stoję. Co? Tutaj? O! Dobra, na ringu jest beginner, mister Pieseł versus gość ze skrzydłami, dziesiąty level, który, z którym przegra. Którym przegra. trzy, dwa, jeden, start! La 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 la. A! La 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 la. La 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 la. Au! Ale mnie... O! A! A nie, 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 nie! Dobra, dobra, dobra. O, ochrania się. Dobra. Wiecie co? A, bum, bum, bam, bum, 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 bum. Au! Nie, nie, nie! Oj. Przegram z nim, przegram z nim. Muszę to wygrać. Muszę. Eee. Dobra, dobra, dobra. Ja się ten. A! Ty, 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 ty. Ała! Nie, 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 proszę, nie, nie, nie. A, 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 la, la. Dobra, dawaj, dawaj. Dawaj, cwaniaczku. Jezu, on wariuje. Wstanę. Żeby on uży-, zużył. Dobra, walka. A! O nie, nie. Nie, on się leczy. Nie. Znaczy nie leczy, tylko on chce, żebym... O nie. Nie, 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 nie. Aaaa! Aaaa! Nie dam mu. O nie. Przegram to, przegram to, przegram to. To już... Ale trzeba próbować, słuchajcie. Nigdy się nie poddawajcie. Nawet z takimi typami nie poddawajcie się. O, ale walnął biednego psa. O, ranty, dobra. Aaaa! Nie, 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 nie. Dobra, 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 dobra. O nie! Kurde, ja mam tak mało H P już? Nie wygram z nim to! Jezu, co za typ? A! O, nie, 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 nie. Ma tylko jedno H P. O, jest, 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 jest. Dobra, jest. Co? Ja już nie mam z nim szans. Szans. No wstawaj. O, ale walnął mi w pysk. O Jezu, ale złamał mi nogę. Nie! No co za typ? Ja nie będę walczył z tym. O! A! Ale nie rób tak Typie. Tra la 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 la. No co za typ? Oszukista, ja nie będę walczył z takim gościem. Co za typ? Mam, ma on dwa, a ja mam jeden. Nie, nie ugram, to nie ugram. <laughs> O nie! Nie zrobię to już! Lifty! Słuchajcie, musimy się jakoś... No, coś poćwiczyć. Chodźmy na sam koniec. Bo tak to nie można. Tak walczyć po prostu na gołe pięści z takim gościem. Ja chciałem zrobić jeden odcinek, yy, właśnie coś takiego, ale... Ale nie udało się, bo miałem prawa autorskie. Dobra, poćwiczmy. Niech będzie na drugi level i zawalczmy z kimś. Dobra, niech będzie drugi level, proszę. Ale mi się wstyd zrobiło. No zostawcie łapkę w górę za to, że się poświęciłem za na to, żeby zawalczyć tego typa. Dobra. Jeszcze, jeszcze ćwicz. Dobra. Mamy drugi level. I chodźmy teraz z jakimś typem się nawalać. E, nie, musimy zrobić, żeby było do wygranej. Musimy. Jak nie, to po prostu nie będzie. No się z tym jeszcze nawala. Nie będę z nim. Jestem kimś takim, który będzie kończył to. No. Nie ma z nikim. Może, może jakiś gość ten skończy to, bo ja nie chcę tam. No, ale z tobą nie będę.
Aj, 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 aj. Słuchajcie, może będzie cięcie i zobaczymy się na arenie. Dobra, słuchajcie, jestem na arenie. Mam nadzieję, że akurat się z nim uda, ale wątpię w to. Więc no. Beginner, pierwszy level i co? trzy, dwa, jeden i start. Dobra, dobra, dobra. Dobra. Słuchajcie, jest teraz dobrze, jest dobrze. Nie uderzył mnie. Nie uderzył mnie. No chodź, chodź, chodź. Nie, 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 nie. Co się działo? Oj, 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 oj. O! Co się dzieje? Jezu! Jezu! Ja nie chcę przegrać, ja nie chcę, żeby ten odcinek był taki przegrywański. Następnym razem będę miał piąt... Znaczy... Następnym razem pokonam jednego. No koku! Jezu, co on robi? To nie ma sens z nim. Dobra, dobra. <coughs> Nie dam rady. Nie, no. Nie, no proszę. Ale... Oj, ja czaskę mi... Co? Nie, no nie. Następnym razem dam wszystko. Dam siebie wszystko następnym razem. W następnym odcinku musi być jakaś wygrana. W następnym odcinku wygramy to. Serio, nie kłamię, nie kłamię. Dobra, on będzie odpalał swojego... O, Teo właśnie będzie odpalał. Wiedziałem, że będzie odpalał.
Spalił to znowu. Dobra, dobra. Jak jeden raz go pokonam, to będzie chociaż jakiś sukces. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie daję, nie daję. Ja ci nie dam. Ja ci nie dam. Nie dam, nie dam się chronić. A! Ojej, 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 ojej. Dobra, dobra, jest, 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 jest. Jest! Jest! K O! Dobra. Mamy pokonane go je, chociaż. Mamy pokonane, to jest sukces. On będzie odpalał turbo odpał. Tak wiedziałem! Oj. Nie, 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 nie. To w nocy nagrywam, więc nie jestem taki pobudzony. Uff. K O. Nie, to jest jakiś kamper! Przecież to jest kamper! To jest kamper! Aj, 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 aj. Dobra. A! Ra, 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 ra. Dobra, dobra, dobra. Dobra, daj mu się wyhealować. Znaczy... Tak, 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 tak. Jest K O. Mamy dwa dwa. Mamy dwa dwa. Dobra. Jezusiu. A, a, dobra, dobra, dobra. Ojej, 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 oj.
O jała. Co za typ? Nie, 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 nie wal! Z pięści nie wal! Z pięści nie wal! Okej. Nie. Nie, to w ogóle nie da się, dziwka. Słuchajcie, w następnym odcinku yy, zro zrobię tak, żeby po prostu wygrać. Co? Dobra, ja w ogóle go ten... Dobra, zobaczmy, czy mogę coś kupić. Mogę kupić coś. Ale to nic nie daje. Słuchajcie, to będzie koniec tego, ale to strasznego, mega niefajnego odcinka dla mnie. Jak zostawicie tutaj dziesięć łapek albo ta piętnaście łapek, to będę mega wdzięczny i jutro się obudzę po prostu ten. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Pa, pa!